Siemano, witam was wszystkich ponownie w Zagrajmy w Castlevania Aria of Sorrow. Dobra, czas na walkę finałową już wkrótce. No może jeszcze nie do końca taka finałowa, ale jakaś jest. Dobra. I teraz tak, musimy szybko lecieć do pana Belmonta, więc ja sobie tak czmychnę. O, jak mi przykro. Byczku. Lećmy, o, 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 o. Dawaj, dawaj, Hellfire'a. Dobra, pięknie. O, tu jest coś jeszcze na dole. Ale ja ci się tak, koguciku, nie dam. Zrobię z ciebie rosołek. Yeah. Dobra, tu trzeba. Aha. O, ty cwaniaczku. No i niestety będziemy tak długo walczyć z tym Iron Golemem. No bo już taki jest. I trzeba mu za to wybaczyć, ale mi daje w dupę ostro. No. Nie wiem, ile expa dostanę za niego, ale chociaż go zapiszemy w bestiariuszu. Będzie git. Nic ci to nie daje. Oj, oj, oj. Ho, ho, ho. No dalej, ile może mieć on życia? Przynajmniej się jakoś podleczę, chociaż to co mi to da? Lecz się więcej, ale zabij go w końcu. A. Patrzcie, ile masz życia. Ile życia masz w sobie, przeciwniku. No niestety, ale za to pancerz ma zajebisty. Zresztą to widać. W końcu to Iron Golem. Ach, ach.
Dobra, nie będziemy cudować. To była chwilowa popisuwa. Musiałem się rozkręcić, ale skoro jesteście tacy chamscy, to ja już nie będę się popisywać. Twórcy gry. Zaraz. Tam jeszcze było... A, dobra, nie chce mi się. Chociaż to może coś dać. Mam tutaj na myśli jeszcze tę miksturę many. Wlatuj, Soma! Soma! Wleć tu! Dobra. I teraz musimy do szybkiego jakiegoś portalu. Chociaż... A nie, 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 nie. Mógłbym iść od razu do Clock Towera, ale by mi to bardzo dużo czasu zajęło. Dobra, trochę mnie tu poatakuje. Ale jakoś to będzie i udało się uniknąć. Tu jest? Nie. Leć. Dobrze. I teraz... Tak, może jeszcze sobie kupimy. Bo to już... Nie, jeszcze będzie jedna walka z bossem, ale nie wiem, czy tam jest portal przy nim. W razie czego jeszcze sobie pokupuję coś i posprzedaję. Dobra, co się stało? Nie, nic się nie stało. Wszystko gra. Serio. Skoro tak mówisz, co mogę zrobić? Dawaj mi shotguna. Najpierw musimy posprzedawać, chociaż kasy mam. To jednak muszę wpierdol dać. Ho, ho. Rahab Sword, Lewiatan, Coldbag, Askalon, Młotka. Nie wiem, zostawię lance. Sprzedam, to sprzedam, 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 sprzedam. To zostawię, sprzedam, sprzedam, to zostawię. Dobra, i teraz tak. Czarna. Nie potrzebuję tego aż tak bardzo. I teraz kupujemy. Tyle. Tyle. No to nie aż tak musi być. To mogę tyle. O, tego. Teraz będę akurat dużo leczeń kupywać i innych takich pierdół. Okej. W sumie chyba nie masz ciekawych broni, co?
O, Askalon. Taki drogi. A gdybym ja sprzedał tego miecza, bo ten miecz jest... Ten, o właśnie. A nie, ja mam Askalona. A nie, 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 to dobrze. Dobrze. To na razie wszystko. Nie potrzebuję aż tyle miksturek leczenia. Ach, ach. Jestem przyzwyczajony, że mogę lecieć w górę, ale nie mogę. Nie mogę. I teraz tak. Nie, nie. Nic z tych rzeczy, kurde, nie ma blisko żadnego portalu. Muszę to przebiec szybko. Przynajmniej mam panterę. I sobie szybko unikniemy zbędnego czasu antenowego. Ha! Świetnie! Dusza szkielecika. Może sobie zapiszę, żeby się nie okazało, że mnie coś trachnie. Lepiej nie ryzykować. Oj, oj. Zaraz, teraz muszę w górę. Nie wyskoczysz tam? Kurde. Muszę ci zmienić duszę. Dobra. I dalej pantera. Chlas, chlas, chlas i nie ma was. Haha. Yeah. Dobrze. Hellfire. <laughs> Teraz tak, będę musiał... O, może sobie teraz tu czmychnę. Jeszcze raz do sejwika. Hellfire! Pięknie! I teraz sobie jeszcze raz zasejwuję, żeby się odnowić przy okazji. I sobie wezmę gigantycznego nietoperka. Ale i tak się... A nie, mogę. Dobrze. I teraz tak, nie to. Jeszcze wyżej. A, jeszcze wyżej. Hellfire! Pięknie! Ok, o, o, o. <laughs> Ok, o. Dobra, nieważne. Nie, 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 nie. Kurde. Many nie mam. Czekajcie. No. Wysuń do góry. Jeszcze raz. Dziękuję ci. Poczciwa windo. Za bardzo szaleję. Chociaż mogłem do save'a. I bym miał full many. Pantera.
No i teraz jestem w tym miejscu i muszę tyle samo ile wcześniej. Tylko że w drugą stronę. Mam tutaj na myśli moją przechadzkę kiedyś, jak szedłem do Clock Towera. Jest tu coś ciekawego? Nic. Trochę many. O, o. Ty jesteś, cwaniaczku, chlasnąłem cię i co ty na to? Yeah, pięknie. Lećmy dalej. Co tutaj się kryje? Kryją się tutaj koniki. Koniki. Mustangi. Ha, ha, ha. Chlas. Hellfire. Pięknie. O, nie, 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 nie leć tam, Soma. Tutaj. Hyc, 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 hyc. Oho, tutaj nie wejdziesz, co? To muszę jakoś inaczej. Aha, tak. Chyba. Nie, dobrze, dobrze. Nie, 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 nie. Nie mogę teraz używać pantery, bo muszę się powspinać. Hellfire! Pięknie. Pięknie, pięknie. Co ty tu, koniku, mi wyprawiasz? A tu jest coś? A... Nie widziałem tego przeciwnika. Muszę to powtórzyć. Być może to jakiś sekretny. Ciekaw jestem, co to jest, ale mi się nie chce zaglądać do bestiariusza. Dobra, jesteśmy. Tutaj są takie cwaniaczki. Tutaj mamy sejwik. A niżej mamy bossa. O! Ta jego dusza też jest nawet ciekawa, ale chyba jej nie zdobędę. Mogę spróbować. No. Ostatnia szansa. Do 3 razy sztuka. Pięknie! Yeah! Kicker szkielet! A, nie tak. A! A! Dobrze! Pięknie! Udało się! Widzicie? Do 3 razy sztuka. Trzeba się słuchać. Mnie! Mnie, komandora Sturma, który działa w pewną zręcznościówkę, o której mało kto wie. Stój!
Julius! Więc ty nim jesteś. Nie chciałem wierzyć, że to prawda. To prawda. Jestem Drakulą. Ale nie tym, o czym myślisz. Muszę zabić Drakulę. Za każdą cenę. Takie przeznaczenie. Nie, czekaj! Nie chcę z tobą walczyć. Nie powstrzymasz mnie! Przygotuj się na śmierć! Juliusie!
A ty skubańcu. Jestem przyszykowany. A. <laughs> Dobra, ale to i tak nic nie da. Bo to boss. A. O, skubany, patrzcie. Hellfire. Hellfire. Ale muszę się podleczyć. Chociaż nie powinienem tego robić. A! Skurwysynku. No, wiedziałem, nie chciało mi się już leczyć.
To jest niewybaczalne. Co wy se myślicie? Szybko! Chcę to jak najszybciej ukończyć. Toż to przecież finał. No prawie finał. Taki przedsionek finału. Szybko, gadka szmatka! Jakieś chmurki lecą! Co to się dzieje? Tornado! Huragan Gustaw! Tornado Gustaw! Czy jak mu tam? Ho! Hellfire! Hellfire!
A kurwa, nie udało się.
Hellfire! O, jakieś 5 ogników! Hellfire! Hellfire!
A, nie udało ci się, Juliusie. Starość, nie radość. Dajesz. A, nie udało ci się. Dawajesz.
Dajesz, Juliusie. Przykro mi, jesteś cienki. Jak dupa węża, yeah! Ha! Dawaj, staruchu. O, jakieś triki dżedajowskie mi tu robisz. Nie udaje ci się. Jestem zbyt szybki, o o.
Dobra, teraz już nie będę cudować.
Czas na leczenie. Czas na manę. Golnij sobie malinówki.
Ach, nie mam już many. No, no, gdzie ty jesteś? A. Kurwa. Się okaże, że będę cały czas Hellfire'a używać. No, no, chodź tu.
Chyba odkryłem twoją taktykę, Juliusie. Ha, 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 już po tobie. A kurwa! Mana! Znaczy życie, nie mana. Nie udało ci się, nie w tę stronę! Ślepy jesteś! Ślepy? To załóż okulary. A, nie udało ci się. Chodź tu. No, no, no. Dajesz, dajesz, dajesz. Dajesz w dupę. A, oberwałeś. Pięknie. A. Kurwa mać. Mać. Niezły Maciuś. O, o. Co to miało znaczyć? Co to miało znaczyć? No. Dawaj, dawaj! Dawaj na ring! Dawaj na ring! Zaraz cię zniszczę! Zaraz cię zniszczę! O, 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 o! To był cios poniżej pasa, nie widziałem go. Masz Hellfire'a! Nażryj się. Kurwa. Ej, takie wślizgi niedozwolone! Tak będziemy się atakować, to minie te jakieś pół godziny. Albo więcej. Ale ja się przynajmniej leczę, coś zyskuję. Ach, ach. Gdzie jest? Wpierdalaj mięso, będziesz silniejszy. Dobrze. Kurde. No, ile jeszcze? Kurwa mać. Dajesz. Ale tych leczeń zużyję. Kurwa. No. Nie, to zaraz będę używać Hellfire'a. Chyba że ten miecz tak słabo zabiera. Poczekajcie, może to mój błąd. Wezmę tego. O, może lepiej. Tamten chyba zabierał... Oj, oj, oj.
Kurwa. Patrzcie, patrzcie! Wszystko się wali! Rany boskie! Armagedon! Nie! O, udało się, dobra. Uciekaj, uciekaj! Holy Cross! A kurwa! Ale mi ty zjedziesz życia, naprawdę! Hellfire! O, nie. To tak nie będzie. Zużyjemy manę. Już. Musimy ostrzej grać. Holy Water! Holy Axe! Holy Water! Holy Cross! Hellfire! Ha! Yeah! Holy Cross! Holy Water! Holy Water! Holy Cross! A ja będę mieć Hellfire! Hellfire! O, unik robisz, Juliusie. Uciekaj! Nie rób tych Holy Crossów! Kurwa. O, nie mogę przegrać. Holy Water! Hellfire! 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 Oj, już nie było many. No. Kurde. No, gdzie ty jesteś? Hellfire! O, unik zrobiłeś. Nie, to jest dupa, nie gra. Ile on ma życia? No bez przesady, ale już drugą formę robił. Więc to już jest trochę... Kurde. Ale zjedzie mi tych mikstur i w ogóle. Czekajcie, jeszcze many więcej. Potrzebuję więcej many. No, gdzie jesteś? Kurde, jak ja chcę ogień, to ten unik robi. Czekaj. Nie chcę twoich holy crossów. To był cios poniżej pasa. Tak nie wolno. Tak nie wolno! No. A, nie udało ci się, cwaniaczku. A, <laughs> yeah! O, to było niebezpieczne. O kurde, już nie mam. Nie mam już większych mikstur. Jeszcze się okaże, że zbędne było leczenie, niestety, wybaczcie mi. Stop, wystarczy. Dlaczego?
To zbyt proste dla mnie. Mogłem powiedzieć siła Belmontów. Nie siła łowców wampirów jest większa niż to. Kiedy walczyłem z tobą, czułem przy tobie złe moce, ale było coś jeszcze. Poczułem duszę Somy. To starczyło, by mnie zatrzymać. Chciałbym cię o coś spytać. O co chodzi? Właśnie wyruszam walczyć przeciwko własnemu przeznaczeniu. Jeżeli przegram, stanę się reinkarnacją zła. Chcę, byś mnie zabił. Dobrze, obiecuję. Ojej. Dzięki. Teraz mogę wyruszyć bez żadnych wątpliwości. Żegnaj, przyjacielu. Obyś nie musiał używać tego obym nie musiał używać tego bicza. Do widzenia. Teraz tak, o właśnie. Tu jest takie coś. A ja nie pamiętam, właśnie mapy nie ma. A ja jeszcze tu się wrócę. No, okej. Wiecie co? I jeszcze chociaż... Dobra, mi się wydaje... Chociaż... Nie wiem. Nie chcę ryzykować. Wejdźmy szybko zatem. Po mikstury. Potrzebuję więcej mikstur. Dobra, lećmy szybko z koksikiem. Z koksem lećmy. Albo ja sobie przerwę. Witam was! Jestem już! Zaczynamy! Chaotyczny... Coś tam. Chyba królestwo. Albo nie królestwo. Kiepski mój angielski, więc się nie będę popisywać. Dobra, i teraz tak. Black Panther. Tu nic nie ma. No, chodź. Chodź, chodź, cwaniaczku. I teraz będzie takie coś, że po prostu idziemy i sobie różne fanty przy okazji zbieramy, ale to jest taki zlepek wszystkich tych aren, które wcześniej widzieliśmy. Możemy tutaj też zobaczyć wszystkie stworki, które niszczyliśmy i parę takich, których nie ma szansy nigdzie gdzie indziej zobaczyć. No! Kurwa! Co jest? Co jest?
Pięknie! Soma! Unikaj go! To jest niebezpieczny przeciwnik. Dobra. Tu nic nie ma. Lećmy tutaj. O! Jeszcze jeden. A tu co jest? Tu nic nie ma. Tu jest tylko coś. Nawet nie wiem co. O! Witam pana. Ja z panem będę szermierkę prowadził, bo chcę się podleczyć. O! On tu idzie! A! Nie uda ci się ponownie. To był tylko pierwszy raz. Chodź tu, chodź, no chcę cię zadźgać. No. No i przy okazji się podleczę takimi ciachankami. Nie chcę go unikać, bo miałem, jak wiecie, mniej życia. W ten sposób się sporo podleczę. Tutaj było na przykład miejsce, gdzie walczyłem z... Mam tutaj na myśli to pomieszczenie, żeby nie było wątpliwości, gdzie walczyłem z łowcą głów. Tutaj było, że po lewej byłaby śmierć. O, Alastor, kolejny przeciwnik, ale ja z nim nie będę walczyć. Wystarczy, że wam pokazałem. Pokazałem wam przynajmniej. No, zlecisz czy nie? No niestety nie. Przynajmniej wam pokazałem mniej więcej, jak wygląda cały ten